Cześć wszystkim. Dzisiaj dzień drugi wyzwania. Słuchajcie, jak nastąpiło nowe milenium, ja niestety musiałem wziąć drugą dziekankę w czasie moich studiów, ale wtedy zaczęły się dla mnie dziać cuda na studiach i w życiu. Raz pierwszy od rozpoczęcia studiów wprowadziłem się do akademika i zaczęło się naprawdę fajne studenckie życie. Wtedy sunąłem po Lublinie w moim czarnym płaszczu, który nazywałem Krebajnem z Dunlandu. Kto czytał Tolkiena, to wie. I słuchając właśnie tej płyty, która weszła do historii. Znów czułem moc po ostatniej słabej, jak to u mnie zwykło bywało, dekadzie. Ta płyta wyniosła mnie na wyżyny. Przesłuchałem ją milion razy, słuchając na Walkmanie pożyczonym od Wojtka Wielogórskiego. Płytę dedykuję wszystkim tym, którzy byli wtedy dookoła mnie w czasie tych studiów i widzieli tą moc, do której miałem dostęp, słuchając jej. A płyta to Behemoth, ZOS KIA CULTUS.